Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, Green Eco Poland. Mamy dzisiaj 9 czerwca 2022 roku. Gościmy na plantacji borówkowej, rejon grójecko-warecki. Plantacja pięcioletnia. Tutaj mamy tylko i wyłącznie odmianę Chandler. Obecnie warunki pogodowe sprzyjają, aczkolwiek półtorej godzinki temu przeszła tutaj burza z dużym opadem deszczu. Na szczęście obyło się bez gradu i oby takich sytuacji gradowych było jak najmniej w tym roku, z racji tego, że akurat ta plantacja też ucierpiała od mrozu w drugiej połowie maja tego roku. Natomiast po zlustrowaniu plantacji nie widzę tutaj jakiegoś dużego ubytku, jeżeli chodzi o plon. Producent tutaj mówił, że wygląda to strasznie, natomiast po zlustrowaniu uważam, że jest to jedna z lepszych plantacji, jeżeli chodzi o odmianę Chandler, jaką widziałem w ostatnich dniach. Może pokrótce, z czego to wynika? Proszę Państwa, co sprawiło, że borówka amerykańska odmiana Chandler na tej plantacji jest w tak dobrej kondycji? Jak widzimy, mamy tutaj końcówkę kwitnienia, pierwsze zawiązane owoce, jest ich dużo, plon tutaj będzie zadowalający. Ale do konkretów. Proszę Państwa, do tej pory stosowany był nawóz zakwaszający CALFON w składzie 14, 11, 22 plus 8 wapnia plus mikroelementy. I zalecam na najbliższe 2 tygodnie kontynuowanie wykorzystania nawozu zakwaszającego w składzie 14, 11, 22 plus 8 wapnia plus mikroelementy. Dawkowanie od 15 do 20 kg na hektar, rozłożone na kilka podlań. Od 2 do 3, czyli tą dawkę 15-20 kg dzielimy na mniejsze dawki. Unikajmy stosowania jednej dużej dawki raz w tygodniu, a później tylko woda bądź woda z kwasem. Co jeszcze możemy zastosować w fertygacji w obecnej fazie? Proszę Państwa, jeszcze możemy zastosować FISIOCAL, czyli chlorek wapnia z algami. Dawkowanie 10 litrów na hektar, zabiegi co 10 dni. Ilość zabiegów od 2 do 3. Co to spowoduje? Wykorzystanie wapnia spowoduje zadbanie o przyszłą jakość i twardość naszego plonu. A jest to jeszcze czas, w którym bardzo duża ilość wapnia transportowana jest bezpośrednio do owoców. Więc jest to bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy mieć dobrej jakości przyszłe owoce, zwłaszcza jeżeli będziemy je wysyłać gdzieś dalej, w różne strony naszego kraju bądź dalej za granicę. Co po tych 2 tygodniach, jeżeli chodzi o dostarczanie nawozów NPK? Po tych 2 tygodniach objętość naszych owoców zdecydowanie zwiększy się i będzie trzeba przejść bardziej na rozwiązania potasowe. I tutaj też dysponujemy nawozem CALFON K w składzie 10, 18, 27. Tyle tylko, że Na okres już dojrzewania owoców zalecam dawkowanie od 20 do 25 kg na hektar. CALFON 14-11-22, który będzie stosowany przez najbliższe 2 tygodnie, jak i później stosowany CALFON K w składzie 10-18-27, są to nawozy zakwaszające. W związku z tym bardzo dobre dla borówek, dlatego że dostarczane są składniki pokarmowe wraz z odpowiednim pH. Dzięki utrzymaniu niskiego pH w uprawie borówki wszystkie dostarczone składniki pokarmowe będą odpowiednio pobrane, co przełoży się na nasz przyszły plon. Przejdę jeszcze kawałek, pokażę Państwu, jak ładnie wygląda Chandler na tej plantacji. Również będą pokazane wartości, jeżeli chodzi o pH gleby, jak również EC gleby. Będzie pokazany pomiar zasolenia, co pokaże nam, że stosowanie nawozu CALFON powoduje dobre wartości pH w glebie, jak i również jego bezpieczeństwo, czyli uniknięcie zasolenia. Wykonamy pomiar zasolenia pod kroplownikiem 0,11, jak również pod krzakiem 0,10, czyli są to bezpieczne wartości przy zastosowaniu nawozu CALFON 14, 11, 22 plus 8 wapnia plus mikroelementy. Również wykonaliśmy badanie pH gleby i EC gleby. Okazuje się, że przy zastosowaniu nawozów zakwaszających CALFON uzyskujemy bardzo fajne parametry, bo mówimy tutaj o pH rzędu 4,54 i EC 0,59. Czyli widać tutaj, że rośliny mają i odpowiednie pH, jak również odpowiednią ilość składników pokarmowych, z których mogą korzystać w okresie od zawiązania do zbiorów. Proszę Państwa, na dzisiaj wszystko. Zapraszam na kolejne wejście fertygacji w terenie. Do zobaczenia i do usłyszenia.